W sieci pojawiło się bardzo interesujące nagranie pochodzące ze Stanów Zjednoczonych. Rzekomo sfilmowano tam istotę, której sposób poruszania się oraz sylwetka do złudzenia przypomina Golluma, a więc hobbita opętanego pierścieniem władzy ze słynnej trylogii Tolkiena Władca Pierścieni. Nagranie dziwnego białego humanoida zostało uchwycone przez kamerę bezpieczeństwa w stanie Kentucky w U S A. Po raz pierwszy opublikowano je na Facebooku piątego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Autorem oryginalnego materiału był niejaki Douglas Windsor McCloney, który natomiast twierdził, że wideo zostało wykonane w Morehead w Red River Gorge w stanie Kentucky. Próżno szukać jakichkolwiek innych szczegółów na temat tej obserwacji, a nie da się również zaprzeczyć, że jakość wideo jest bardzo słaba. Wygląda zresztą na to, że nagranie zamieszczone w sieci zostało zrobione telefonem, który nagrywał ekran komputera, przez co jest jeszcze bardziej rozmyte i jeszcze mniej wyraźne. Na filmie widać białą postać, która wygląda jak bardzo szczupła osoba poruszająca się dziwnie obok samochodu w pobliżu jakiejś posesji. Nie da się zaprzeczyć, że sposób jej poruszania się faktycznie przypomina filmowego Golluma. Wspomniane wcześniej problemy nie świadczą jednak na korzyść tego nagrania. Równie dobrze może to być jakaś chora osoba lub też nawet jakiś żartowniś, tudzież prankster, który w ten sposób próbuje zwrócić na siebie uwagę. O tym, co wydaje się Wam bardziej prawdopodobne, zadecydujcie już sami i zachęcam Was do dzielenia się tą opinią poniżej w sekcji komentarzy.